Tada! A oto nasza piękna fabryka, w której wszystko, co tam się robi, czyli chmury, śnieg, tęcza i to wszystko trafia do nas na ziemię. Zajebiście, co nie? Dobra, to idziemy, czy nie, czy co? Wow, jeszcze nigdy nie chodziłam po chmurze.
Normalnie się nie da, ale rzuciłam zaklęcie i teraz możemy po niej sobie swobodnie chodzić.
Hej, Jona, chodź, zobacz, jaki fajny widok.
Chyba że się boisz. Juna, jak się nie bać. Juna się bać. Yeah.
No, zajebista wycieczka.
O kur...
Trzeba ich złapać szybko.
Niu. Niu, niu, niu. Aaaa!
Spokojnie, Jona, mamy ciebie. Nie trzeba było wpierdalać tych wszystkich bułek.
Jona, nie wpierdolić bułek. Co się odpierdala? Moja magia przestała działać, jakby nigdy mi się to nie zdarzyło. Hmm? Okej, mamy kryzys.
Dzieciaki zaczęły spadać z chmury.